Dzień dobry moi kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym naszym porannym czytaniu energii dnia codziennego. Zaczynamy weekend. Czas i wypoczynku, ale też i przemyśleń, porządków. Zobaczmy, z jakimi energiami będziemy mogli się dzisiaj zaprzyjaźnić, co nam podpowiedzą, w jaki sposób pokierować swoim życiem i ewentualnie odnaleźć dobrą, właściwą dla nas drogę. Karty jak zawsze potasowane i rozłożone z najwyższą atencją i intencją. Pamiętajcie, że są to czytania ogólne, więc wszystko, co z wami rezonuje, przyjmijcie, a całą resztę powierzcie żywiołom. Jak zawsze zaczniemy od kart Tarota. Hmm. Karta Głupca. Przepiękna, silna energia. Kochani, informacja, którą niesie nam karta Głupca, to informacja: pozwól sobie na nowe, co może zaistnieć. Masz odpowiednią empatię, odpowiednie postrzeganie, masz siłę i masz możliwości. Pomimo tego, że może być trudno, że początek drogi bywa pod górę, że być może lęk, strach, pewna doza jeszcze niewiedzy, ale też i inspiracji, też i zaciekawienia, to najlepsza broń i najlepszy oręż, aby zdobywać wszystko. Karta Głupca mówi o początku drogi, o początku czegoś, co może nas ukierunkować, dać nam własne e, wybory, wypełnić nasze wnętrze, ubogacić i upiększyć naszą przestrzeń. Więc myślę, że ten weekend będzie dobrym momentem. Powolutku zbliżamy się do nowiu. To również zapowiedź porządków, tak jak już <laughs> powiedziałem, to możliwość otwarcia się na wszystko to, co może zaistnieć w naszym życiu. No więc życzę Wam cudownej drogi. Z nadzieją, z radością, z optymizmem w sercu. Idźmy zawojować o nasz świat i twórzmy go takim, jakim chcemy, aby był. Tego Wam z całego serca życzę. Zobaczmy energię minerałów.
Kryształ górski. Uzdrowienie. Kochani, jeden z moich ulubionych minerałów. Kryształ górski to niebywała ochrona, uzdrowienie. To też jeden z najpiękniejszych minerałów. Kryształ górski bardzo korzystnie wpływa na um, wszelkiego rodzaju uzdrowienia e, naszego układu e, hormonalnego, e, krwionośnego, metabolizmu, ale pozytywnie też wpływa na redukowanie bólów wszelakich, od migrenowych poprzez pooperacyjne, poprzez bólu, bóle stawowe, kostne, kręgosłupa. Dedykowany jest e, dla osób, które przechodzą chociażby permanentne zapalenie skóry, czyli przy wszelkiego rodzaju atopiach, przy problemach z ropnymi wysiękami, przy problemach z zapaleniem spojówek, przy problemach, które wymagają jakby większej atencji i oczyszczenia. Bardzo dobrze jest wtedy no, użyć wody, w której odpoczywał kryształ górski. Ktoś mnie kiedyś zapytał, dosyć niedawno, w jaki sposób to zrobić. Kochani, każdy minerał, który posiadacie i chcecie jakby wykorzystać jego właściwości, czy to będzie kwarc, czy to będzie kryształ górski, czy to będzie magnezyt, czy to będzie kwarc różowy, czy to będzie dowolny minerał, ametyst. Wodę, tak jak mówię, w momencie, żeby naenergetyzować taką wodę siłą danego minerału, wystarczy po prostu do czystego naczynia na noc nalać wody, odłożyć tam dedykowany minerał, nakryć to naczynie, żeby tam nam nic nie wpadło. Można wystawić na działanie księżycowe. Pamiętajcie jeszcze, zanim zaczniecie energetyzować swoją wodę, to podstawą jest oczyszczenie takiego minerału i wtedy używacie czy to soli, czy to bieżącej wody, czy też światła promieni słonecznych, czy księżycowych, bo niektóre minerały, tak jak na przykład sodalit, no, wystawia się na światło księżycowe, tak samo jak kamień księżycowy. I po takim oczyszczeniu dopiero wtedy pracujemy z naszym minerałem. Czyli tak jak powiedziałem, wystarczy przez noc ten minerał odłożyć w czyste naczynie, do którego nalewamy wody, nakrywamy to naczynie chociażby ściereczką bawełnianą, żeby tam nic nam nie wpadło i w ten sposób energetyzujemy naszą wodę.
Ale wracając do kryształu. Pomocny jest również w takim dowartościowaniu się siebie, do wzbudzenia, mm, ułagodzenia myśli, ale też i do tego, aby móc kreatywnie działać. Jest to jeden z najbardziej dedykowanych minerałów do zakodowania, czy to na poczucie radości, szczęścia, spełnienia, czy bezpieczeństwa. Bardzo polecany jest dla osób, które mają, tak jak już mówiłem wcześniej, o bólach, ale tutaj o innym rodzaju, rodzaju bólów. Mówię tutaj o kobietach i w momencie bólów menstruacyjnych, ale też i po operacjach kręgosłupa. Jest to niebywale silny minerał o bardzo wysokiej wibracji i myślę, że jego takie uzdrawiające właściwości naprawdę mogą być nam bardzo korzystne. Dedykowany jest głównie osobom spod znaku lwa, koziorożca, strzelca i panny. Poprzez jego wibracje, poprzez jego energię dedykowany jest do pracy z czakrą korony. Kwarc, kryształ górski rozładowujemy, oczyszczamy pod bieżącą wodą. Możemy go również wyłożyć na działanie promieni słonecznych. Energetyzujemy, odkładając na hematyty lub właśnie na działanie promieni słonecznych. Tyle energia kryształu. Zobaczmy jeszcze, z jaką podpowiedzią, z jaką opieką, z jaką atencją na najbliższy czas, czyli na czas weekendu, przychodzą do nas karty opiekuńcze. Błogosławieństwo, taniec i miłość, kochani. Błogosławieństwo to zadbanie o spojrzenie na siebie dobrym okiem. To docenienie własnych możliwości, własnych osiągnięć, tego, jakimi jesteśmy. Choć każdy z nas jest inny, ale błogosławmy ten dzień powszedni, te kruszyny, na które on się składa. Błogosławmy siebie, ponieważ jesteśmy najwspanialszą iskrą wszechświata. I pamiętajmy o tym codziennie. Bądź wdzięczny za to, co masz. Wdzięczne serce wzbudza więcej radości, miłości i powodzenia. Tak jak już nie jeden raz powtarzałem, postarajmy się chociażby przez chwilę, chociażby kilka minut dziennie mantrować, napędzać dobrą energię, wprowadzać nasz umysł, nasze ciało, nasze myśli w pozytywne, dobre wibracje. Tu nie zawsze potrzebne są bardzo złożone zaklęcia, chociaż są piękne, bardzo szczytne słowa, bardzo górnolotne, chociaż dodają nam wiary, mocy i energii, ale zwykłe powtarzanie słowa radość, miłość, wdzięczność, Pobudza nasze wnętrze, nasze myśli, nasze wewnętrzne ja do dobrego, wspaniałego wibrowania, do podnoszenia swojej energetyki. Proste, a bardzo skuteczne działanie. Taniec. Kochani, to jeden z najpiękniejszych, e, jedna z najpiękniejszych możliwości wyrażania swojego poczucia. Ale też i kiedy jest nam trochę trudniej, trochę smutniej, wbrew wszystkiemu i na przekór wszystkim, e, tańczmy, pokażmy swoim ciałem, swoją ekspresją nasze wnętrze, naszą radość, nawet jeżeli aspirujemy o nią, nawet jeżeli jesteśmy w momencie takim zwrotnym, krytycznym, smutnym, to pokazanie innym na przekór przede wszystkim sobie, tej radości, która gdzieś tam na dnie jest, to pamiętajcie, tak jak nieraz powtarzam, rzeczy dobre, które są dzielone, które są pokazywane, w cudowny sposób się mnożą i nadbudowują naszą energię i ochrony, i radości. Pokaż wszystkim, co potrafisz, dziel się swymi talentami i zdolnościami ze światem. Tak, bo możemy przez to stać się inspiratorami dla innych, nauczycielami, ale też i umocnić swoją pozycję radości, bezpieczeństwa i szczęścia. Tego Wam z całego serca życzę. No i na koniec, i tutaj pewnie znowu mnie głos będzie odbierany i drżeć będzie lekko, bo dla mnie słowo miłość jest jedną z najpiękniejszych, najcudowniejszych, chociaż też i banalnych i prostych słów, niemniej jednak jest to nośnik wszystkiego. To jest taka alfa i omega. Jeżeli ktoś naprawdę kocha szczerym, uczciwym, głębokim uczuciem, to pomimo wszelakich burz jest w stanie przejść wszystko i ze wszystkim zwyciężyć. Wybieraj drogę miłości. Pozwól, by twoja miłość stała się potężną siłą wiodącą ku lepszemu. Dokładnie tak. Hmm. Miłość. Cóż, na koniec energia run. Zobaczmy, z jakim przekazem, jaką energią, jaką siłą na najbliższy weekend do nas zawitają.
Hmm. Runa fale. To troszeczkę, <laughs> troszeczkę trudniejsza emocja. Runa fale transformuje i zapowiada czas troszeczkę smutniejszy, ale tak już nieraz powtarzałem, że ten smutek, te upadki, te trudne chwile czasami, a może nie tak, najczęściej są po to, aby móc podnieść się i ruszyć jeszcze silniejszym. Wtedy, kiedy spadamy, kiedy tracimy przysłowiowy grunt pod nogami, czasami nie wiemy, jak postąpić. Czasami po prostu lecimy w tą przestrzeń bez możliwości działania. I to jest czas, kiedy potrzeba sobie na to pozwolić, wypłakać się, przetransformować tą energię żalu, utraty, smutku, ale i znaleźć w niej pocieszenie. Po to, aby mogło coś zaistnieć, po to, aby mogło coś przetransformować, musi przejść wszystkie etapy smutku również. Więc życzę Wam, aby ten weekend był może troszeczkę melancholijny, może troszeczkę zastanawiający. Pamiętajcie, że powolutku zbliżamy się do święta zmarłych. zmarłych. Czas Samhain będzie momentem, kiedy wspominamy naszych przodków, kiedy granice się zacierają, kiedy właśnie ten melancholijny nastrój, ten melancholijny klimat, czasami smutek czy żal może do nas docierać ze zdwojoną siłą, ale pamiętajmy o naszych przodkach, wspominajmy ich dzieła, wspominajmy ich pamięć, starajmy się docenić, starajmy się uczcić ich najpiękniej jak potrafimy, odnaleźć to piękno, wspomnieć jeszcze raz, co mówili najbliżsi, co robili, co nam przekazali. Uczmy się ich mądrości, zdobywajmy w ten sposób własne doświadczenie. Kochani, tyle na dzisiaj. Życzę Wam, aby ten czas weekendu był być może początkiem nowej drogi, nowych pomysłów, nowych projektów, nowych działań z taką dozą dziecięcej infantylności, ale też i dziecięcej empatii, czułości a, i zaangażowania. Ruszajmy i działajmy. Cieszmy się tworzeniem przestrzeni. Pamiętajmy o drobnych rzeczach, które ją budują. Cieszmy się nimi, błogosławmy im i cieszmy się sobą.
Pokazujmy światu swoją wdzięczność, swoją ekspresję, swoją radość i zadowolenie, budując w ten sposób mury twierdzy, która stanie na straży naszej i pozwoli nam rozwijać się w swoim tempie, w poczuciu wartości i bezkresnej miłości, która jest największą siłą sprawczą tego i nie tylko tego wszechświata, bo bez miłości tak naprawdę niewiele rzeczy jest w stanie egzystować. Możemy się wspierać kryształem górskim, to kryształ uzdrowienia, to kryształ jasności, to powiernik naszych myśli, to strażnik naszej energii, ale to też niesamowity minerał przemiany. I być może runa fale, choć wnosi taki klimat melancholii i smutku, to przez właśnie ten klimat pokazuje nam, jak piękne jest życie. Wnosi harmonię między tym smutkiem i radością, bo żeby w pełni docenić czas dobrobytu, czas miłości, radości i spełnienia, trzeba poznać też, też czas, w którym nie zawsze wszystko jest piękne i nad czym trzeba pracować. Czasami okrasić to potem, łzami, chwilą zatrzymania, ale właśnie w tej chwili zatrzymania możemy odnaleźć ten punkt, który jest dla nas punktem zwrotnym i móc z podniesionym czołem, może i zakurzonymi kolanami, ale pełną parą ruszyć do przodu i być zwycięzcami swojego świata. I tego Wam z całego serca życzę. Twórzcie swoją przestrzeń taką, jaką chcecie, w poszanowaniu, w godności, w radości, w docenieniu własnych wrogów, ale też i w niebywale silnej energii. Pięknie dziękuję za Wasze oglądanie, za wszystkie słowa, za bycie ze mną, za wszelkie subskrypcje, wszelkie lajki. Będę wdzięczny za dalsze takie Wasze po- poczynania. Za wszystkie bardzo, bardzo serdecznie dziękuję i do usłyszenia niebawem.